Zieliński nowym kapitanem reprezentacji. Lewandowski rezygnuje z gry i uderza w selekcjonera. To koniec pewnej epoki w reprezentacji Polski. Michał Probierz ogłosił, że nowym kapitanem kadry zostaje Piotr Zieliński. Tym samym Robert Lewandowski po niemal dekadzie traci opaskę. Jak poinformował PZPN, selekcjoner osobiście przekazał decyzję zawodnikom i sztabowi po przylocie do Helsinek, gdzie biało-czerwoni zagrają z Finlandią. Zieliński, drugi najbardziej doświadczony reprezentant w obecnym składzie, przez lata pełnił rolę zastępcy Lewandowskiego. Teraz oficjalnie przejmuje rolę lidera. Sytuacja jednak szybko eskalowała. Robert Lewandowski, który nie pojawił się na zgrupowaniu, tłumacząc się potrzebą odpoczynku, choć był obecny na Grand Prix F1 w Hiszpanii, opublikował wymowny wpis na portalu X.
Biorąc pod uwagę okoliczności i utratę zaufania do selekcjonera reprezentacji Polski, postanowiłem do czasu, kiedy jest trenerem, zrezygnować z gry w reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że będzie dane mi jeszcze zagrać dla najlepszych kibiców na świecie.
To pierwsza tak otwarta krytyka Michała Probierza ze strony Lewandowskiego. Reprezentację czekają nie tylko sportowe wyzwania, ale też poważny kryzys wizerunkowy.